W Mławie odbyło się wielkie wydarzenie dla żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej z Ciechanowa. Złożyli oni przysięgę wojskową w centrum miasta.
Przysięga była składana w centrum naszego miasta. W wyjątkowym miejscu, doświadczonym bardzo boleśnie. Też 83 lata temu, w dniach od 1 do 4 września, bitwą obronną naszej ojczyzny, ta bitwa pod Mławą, początek II wojny światowej.
Jak łatwo się domyślić, to miejsce dramatycznych doświadczeń. Burmistrz Mławy jest pewien, że żołnierze składający tu przysięgę zapamiętają to do końca życia. Wybór właśnie tego miasta nie był przypadkowy.
Powiat mławski należy do rejonu odpowiedzialności 51. Batalionu Lekkiej Piechoty z Ciechanowa, który swoim działaniem obejmuje 5 powiatów. Dlatego nie może dziwić nas, że przysięga żołnierzy 5. Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej odbywa się w mieście powiatowym, w rejonie, z którego pochodzą nasi żołnierze.
W obecnych czasach warto zadbać o odpowiednie wyszkolenie wojskowe, a chętnych do służby nie brakuje.
Przysięgę złożyło dzisiaj 53 żołnierzy 5. Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej, natomiast szkolenie ukończyło 70 żołnierzy. To są żołnierze szkolenia podstawowego, którzy złożyli przysięgę wojskową i ci, którzy przyszli do wojska, będąc już żołnierzami w przeszłości.
Uroczystość przebiegała zgodnie z ceremoniałem wojskowym. Została ona wzbogacona o występ Orkiestry Wojskowej z Torunia. Przedsięwzięcie swoją obecnością wzbogacił senator Rzeczpospolitej Polskiej Jan Maria Jackowski, który wypowiedział się na temat funkcjonowania Wojsk Obrony Terytorialnej.
To była bardzo dobra decyzja. Widzimy, że Wojska Obrony Terytorialnej jako kolejny rodzaj sił zbrojnych są bardzo przydatne i bardzo uzupełniają system obronny Rzeczypospolitej Polskiej.
O swojej decyzji przystąpienia do WOT-u opowiedzieli także żołnierze, którzy w tym dniu złożyli przysięgę.
Decyzja wzięła się głównie z tego, że jak widzimy na podstawie dzisiejszych wydarzeń na Ukrainie, chciałbym, gdyby była taka sytuacja w Polsce, chciałbym móc wiedzieć cokolwiek, wiedzieć, jak bronić tej ojczyzny i móc w tym wziąć udział, nie jako osoba siedząca w piwnicy i modląca się o ojczyznę, tylko żeby wziąć sprawę w swoje ręce.
Jak słychać, motywacji do działania w razie potrzeby nie brakuje. Żołnierze opowiedzieli także o tym, jak wygląda ich szkolenie.
Szkolenie podstawowe trwało 16 dni, było bardzo intensywne, składały się na to różne zajęcia. Uczyliśmy się obsługi broni efektywnej i przede wszystkim bezpiecznej. Były zajęcia z taktyki, były zajęcia z topografii, były zajęcia z medycyny pola walki. Szalenie ciekawe zajęcia.
Musimy pamiętać o tym, że odpowiednie zaplecze wojskowe państwa to w dzisiejszych czasach priorytet. Wojskowym, którzy złożyli przysięgę, gratulujemy i podziwiamy ich postawę.